No, zbliżamy się do największego truck stopu na świecie, Iowa 80. Następny zjazd z autostrady. Już go tam widać po lewej stronie. I wjedziemy na chwilę do środka.
There's a place that time's been slow to change called 10 Mile, Tennessee. A grocery store, apple stand, surrounded by the Tennessee pasture lands. An old man sitting on his front porch swing, talking to his dog while he's breaking beans. And it's a long, long way from where I am to where I long to be. In the foothills of the Blue Ridge, up in 10 Mile, Tennessee. 10 Mile, Tennessee, I can hear you call me back to a simple place in time. I'm going back someday where the children run and play and the sage fields gently sway in 10 Mile, Tennessee. Now all these things that I recall from a place that I passed through one fall, the amber leaves will soon be gone. The memory still lingers on. And for a moment in the stillness, I escape reality. Just caught up in the simple ways of 10 Mile, Tennessee.
10 Mile, Tennessee, I can hear you call me back to a simple place in time. I'm going back someday where the children run
Sklep jest po prawej stronie. Parkingi po obydwu stronach oczywiście. Ale zanim zaparkuję, to przejadę kawałek, żeby zobaczyć, żeby wam pokazać,
Bluegrass music for your Labor Day weekend. I'm Chris Jones. I'm in Vacaville, California.
co tu jeszcze jest.
I'm not the only one spending this weekend in California.
Ale wszyscy się tu ciągną jak smród po gaciach.
NASCAR drivers are here. And tonight, the Nationwide Series race. It's the Camping World RV Service 300 at Hillside Speedway, and that's Fontana, California.
Tutaj się tankuje. Pompy z paliwem.
That gets underway tonight, 9:30 Eastern Time.
Nie ma zbyt wielkiej kolejki, bo paliwo tu dość drogie.
That's 6:30 here in the Pacific Time Zone. The action on Channel 128. Here's Red Allen I believe in this meeting.
Za paliwem kawałek dalej jest myjnia, tu są dalej parkingi po obu stronach.
We had some Bluegrass trivia questions. Bluegrass 65, it's called Lonesome Mary.
Tutaj jest myjnia, jak widać, a dalej są warsztaty. No i baza. Można sobie zmienić olej, można sobie zrobić drobne naprawy. Tu dalej dalszy ciąg parkingu. Jedziemy z powrotem w stronę głównego budynku. Parkingi puste, bo weekend, więc w weekend większość kierowców w domu. Ale jak się tu przyjedzie w nocy, to ciężko znaleźć miejsce do zaparkowania. Ładnie pomalowany Kenworth 660.
No, jak my znajdziemy gdzieś miejsce do zaparkowania, to sobie zaparkujemy. A jak nie, to będziemy jeździć w kółko. To też bardzo ładny Freightliner Classic. Tu jest miejsce, jak się patrzy. No ale żeby tam wjechać,
Your seat's reserved on the Sirius Bluegrass Gospel Train. We hit the tracks tomorrow at 9 a.m. Eastern, 6 a.m.
to muszę tu nawrócić najpierw.
Pacific. Ain't no ticket necessary. It's the Sirius Bluegrass Gospel Train, exclusively on Sirius Bluegrass 65.
Zobaczymy, czy się mi utrzyma to miejsce, czy mi tam ktoś wyjedzie w międzyczasie. Nawracamy. I zobaczymy, jak mi pójdzie cofanie z kamerą włączoną w jednej ręce. A jak coś wjadę, to będzie na... Nie powinno być problemów większych. No, tu się mieszczy. Tu się mieszczy. I jesteśmy na miejscu.
Table number one. I couldn't help but hear him what was going on. He caught my attention, and I heard a young man's voice saying, "Sheriff,
Iowa 80, największy truck stop na świecie.